Dzień dobry, skąd się wziął pomysł na akurat taką scenografię, taką scenkę?
Pomysł na tą scenkę wziął się właściwie z chwili na chwilę. Zupełnie nie miałyśmy sprecyzowanego z panią Edytą, Machul, która jest reżyserem tej etiudy, pomysłu, co będziemy robić. Wiedziałyśmy, że musi to być coś takiego romantycznego, subtelnego, delikatnego. No więc wymyśliłyśmy sobie, że będzie to właśnie zabawa lalkami na początku. Potraktowałyśmy nasze przedmioty, kapelusze, chmurki jako lalki, tak? Bo to był taki teatr lalek, można by powiedzieć, no na zasadzie tego światła fioletowego, żeby nasi aktorzy byli ubrani na czarno, żeby odgrywali swoje role poprzez przedmioty.
Jak uczestnicy odebrali właśnie taką inicjatywę, żeby wystąpić właśnie w takim teatrze?
To znaczy dla nich, oni bardzo chętnie, nie mieli nic przeciwko temu. Poza tym oni już troszeczkę byli wprawieni w tym, bo oni już jeden taki spektakl podobny grali. Może nie tak przedmiotami, ale to był spektakl o słodkiej Lukrecji, też właśnie we współpracy z panią Edytą Machul i z Centrum Spotkań Europejskich Światowid w ramach Twórcza Terapia był to przedstawienie pokazywane. W związku z tym oni już wiedzieli, jak mniej więcej to będzie wyglądało, tak? Tylko teraz musieli bardziej grać tymi przedmiotami niż sobą. Oni byli gdzieś tam jakby niewidoczni. Ich przedmioty, ich lalki, powiedzmy, były właśnie bardziej widoczne niż oni, tak?
Jak wygląda taki zwykły dzień w warsztatach terapii zajęciowej?
O, dzień jest bardzo pracowity, czasami zwariowany, bo mamy dużo zajęć różnych. Oprócz tych zajęć, które w warsztacie na co dzień są, mają też różne zajęcia dodatkowe, takie jak basen, tańce, łyżwy. Nie będę tutaj wszystkich wymieniać, bo to jest jeszcze trochę innych. Więc różnie, czasami musi być szybko coś zrobione, bo zaraz lecą z jednych zajęć na przykład na drugie zajęcia. Ale generalnie no, staramy się, żeby swoją pracę wykonywać dobrze, żeby to wszystko miało po prostu sens.
Dobrze, bardzo dziękuję.